Cześć! W dzisiejszym odcinku przedstawię Ci, jak krok po kroku możesz zmienić skina w Minecrafcie. Ale zanim zaczniemy, prosiłbym Cię o zostawienie łapki w górę i subskrypcji na tym kanale. Zrobione? To przechodzimy do poradnika. Pierwszym krokiem będzie wybranie naszego skina. W tym celu wpisujemy sobie w przeglądarkę Skindex lub też możemy przejść bezpośrednio do pierwszego linku, który jest podany w opisie. Następnie klikamy pierwszy link. Wyświetli nam się prośba o zaakceptowanie polityki prywatności. My oczywiście się zgadzamy i klikamy przycisk Agree. No i gdy znaleźliśmy się na tej stronie, na górze możemy skorzystać z wyszukiwarki. Umożliwia nam ona szybko znalezienie skina, którego potrzebujemy. Ja na przykład chciałbym mieć skina związanego z drewnem, dlatego wpisuję wood. Frazy w przeglądarce najlepiej wpisujcie po angielsku. Będziecie wtedy mieli więcej wyników wyszukiwania. Jeżeli nie znacie się na angielskim, to wystarczy, że użyjecie tłumacza, to naprawdę Wam wystarczy. Jeśli poradnik Ci się przydał, zostaw łapkę w górę. Dzięki! Gdy znajdziemy interesującego nas skina, w moim przypadku to będzie o ten, klikamy na niego. Jak wyświetli nam się reklama, to oczywiście zamykamy X-em. Następnie możemy zobaczyć sobie tego skina naszego w trzysta sześćdziesiąt, jak on się prezentuje. Jeżeli skin nam się podoba, to klikamy przycisk Download. I wtedy do pobranych pobiera nam się taki plik. Natomiast jeżeli chcielibyśmy coś zmienić, na przykład ja chciałbym zmienić ten kolor z zielonego na niebieski, to klikamy przycisk Edit Skin. Przekierowuje nas do takiej strony, na której możemy sobie doprecyzować nasz skin. Pierwsze narzędzie, czyli pisek, służy, no jak sama nazwa wskazuje, do pokolorowania jakichś pojedynczych pikseli. Gumka oczywiście, żeby zetrzeć. Narzędzie z takim pędzlem służy do gradientu, czyli po prostu kolor będzie nam przechodził na jaśniejszy troszeczkę, a następnie na ciemniejszy. Pipeta to możemy sobie pobrać wybrane kolory, tak jak w tym przypadku. I ewentualnie tutaj, jeżeli mamy jeden kolor, to możemy go zamalować w całości. Oczywiście możemy cofać ruchy do przodu, do tyłu. No i ostatnie interesujące nas narzędzie to będzie lupa, żeby po prostu sobie coś przybliżyć lub coś też oddalić. Gdy poprawiliśmy sobie skina tak jak chcemy, klikamy przycisk Download. Wtedy nasz skin się również pobiera. Jeżeli chcielibyśmy sami sobie zaprojektować skina, niekoniecznie z tego gotowego, to zjeżdżamy sobie lekko na dół i tu jest taki przycisk Reset Skin. Klikamy sobie go, musimy tą akcję potwierdzić. Klikamy OK. No i możemy sobie całego skina zrobić sami od nowa. Jeśli interesuje Cię temat Minecrafta, zostaw subskrypcję po więcej filmów. Dzięki! Pamiętajcie, że zawsze jak pobierzecie, to również tutaj możecie wczytać swoją pracę z komputera. Po prostu klikamy przycisk Upload from Computer, przechodzimy do folderu, gdzie to mieliśmy pobrane i po prostu wybieramy skina, którego chcemy nadal edytować. Oczywiście tutaj wyświetla nam się komunikat i klikamy Decide it for me. No i możemy nadal sobie naszego skina, którego kiedyś już edytowaliśmy, edytować po raz kolejny.
Gdy już mamy naszego skina, przechodzimy do Minecraftowego launchera. Gdy otworzyliśmy launcher Minecrafta, musimy przejść do zakładki skórki. Następnie klikamy nowa skórka, a następnie pliki skórki i tutaj klikamy przeglądaj. Otwiera nam się okienko, w którym musimy znaleźć, gdzie znajduje się na naszym komputerze ta nasza skórka. W moim przypadku znajduje się ona w pobranych. Wybieramy, czy będzie ona szeroka, czy smukła. Tutaj to na pierwszy rzut oka widać po prostu, które wygląda lepiej. Jeżeli mamy jakieś dostępne peleryny w launcherze Minecraftowym, wyświetlą nam się one i możemy dodać taką pelerynę do naszego skina. Nazywamy naszą skórkę, ja sobie nazwę na przykład podstawowa. I następnie klikamy przycisk zapisz i użyj. Od tego momentu, gdy będziemy grali w Minecrafta, nasz nowy skin będzie widoczny w grze. Teraz przejdziemy sobie do zmiany skina w Minecrafcie non-premium. Ja wybrałem S K Launcher. Aby zmienić skórkę w S K Launcherze, musimy zarejestrować się na ich stronie s k medics kropka p l. Link do tej strony oczywiście znajdziecie w opisie. Klikamy przycisk Zaloguj się, a następnie zarejestruj się teraz. Podajemy adres e-mail, hasło, powtarzamy hasło i akceptujemy regulaminy. Gdy już to wszystko uzupełniliśmy, klikamy przycisk Zarejestruj się. Gdy to się stało, możemy się zalogować. Logujemy się tym samym e-mailem i hasłem, które podaliśmy przed chwilą. Gdy to się udało, przechodzimy do zakładki Moje konto, personalizacja. A następnie musimy wpisać tutaj nazwę użytkownika, którą będziemy używali w Minecrafcie lub którą używacie w Minecrafcie. Pamiętajcie, że tej nazwy później nie można zmienić. Po automatycznym odświeżeniu strony pojawia nam się możliwość wgrania skina do strony. Oczywiście prześlij skin, wybierz plik i szukamy naszego pliku na komputerze, gdzie jest nasz skin. Oczywiście wybieramy naszego skina za pomocą przycisku Slim, po prostu w którym lepiej wygląda. W moim przypadku to będzie ze Slimem. I następnie bardzo ważne, musimy kliknąć przycisk Zapisz zmiany. Po zapisaniu zmian możemy przejść już prosto do launchera. No i jak widzimy, w launcherze ten skin nam się zmienił i taki będzie również widoczny w grze. Mam nadzieję, że poradnik był przydatny. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!